Jo, hej, cześć, siemaneczko, ziomeczki, ja jestem Szczurek i na moim kolejnym odcinku na moim kanale. W dzisiejszym odcinku pokażę wam, jak się prezentuje moje konto, jakie ma skiny i jakich mam zadymiarzy. Oraz pogramy sobie kilka rundek moimi takimi postaciami, jakby najcenniejszymi, którymi gram. Zobaczymy, czy mam jeszcze skilla, bo ogółem to ja miałam przerwę, też tak samo jak z YouTube'em, tak samo jak i z Brawl Stars. Ale powróciłem do Brawl Stars, bo kocham tą gierkę. Jeszcze chciałbym coś powiedzieć, że zapraszam do mojego klubu 3 na 3 i opis jest taki. Siema, dołącz do klanu była, miała być miła, ale autokorekta, atmosfera i wspólne gierki solo, duo i 3 versus 3. YouTube jestem Furry. Oczywiście zmienię sobie nazwę na YouTubie, bo nie chcę mieć nazwy Jestem Furry, tylko chcę mieć nazwy Szczurek Team, oczywiście jak miałem, tylko ktoś mi zmienił, nie wiem właśnie kto. Więc zaczynajmy rozgrzewkę i zagrajmy sobie rundkę. Oczywiście zacznijmy sobie grę od Franka. Bardzo to jest fajna postać, jak się mają na wyższym poziomie mocy. Ale ja mam na pierwszym. No jak mnie zabił? XD, dobra. Staramy się tutaj nie denerwować. Zagrajmy sobie jeszcze jedną rundkę Frankiem. Bo jestem właśnie zdziwiony, jak on mnie zabił. Przecież ja w niego trafiałem tymi strzałami. Może z auto-aima, ale no ja nie lubię takimi grać Frankami też. Lubię grać nimi takimi postaciami, to ja lubię grać tylko 3 versus 3. Tak szczerze. A tak to ja w ogóle tak. Solo ogólnie trybu tego nie lubię. Nie lubię tak szczerze solo. Po prostu wy lubicie solo i nagrywam te solo dla was, bo wy lubicie te solo, a nie ja. Właśnie na przykład bynajmniej dlatego, bo się rzuciło na mnie trzech graczy. Okej, to jakby wybrnąć z tego? Ja bym zrobił tak, że naładować sobie ulta, zniszczyć tą tarczę. Na przykład jakoś tak. Dobra, może wybrnę.
No wiedziałam, że... Dobra, może zagramy z innym zadymiarzem. Myślę, że tak będzie najlepiej. I się tym akurat zadymiarzem skupię na gierce możliwe. A, może Pamce zagram. Pamką też miałam bardzo wielką przerwę, chyba nawet kilka miesięcy nią nie grałam. Pam to też fajna bardzo postać, więc właśnie na robotę to ona taka fajna jest, że szok. Właśnie ten 8-bit właśnie jest wolny, ale on na Star Powerze jest bardzo fajny. Właśnie patrzcie na to, jak ja tego typa dobijam. Właśnie to jest problem tego 8-bita. W sumie ten 8-bit mógłby też się wybronić, bo 8-bit jest bardzo dobrą postacią. Mógłby oczywiście atakować, a nie uciekać, ale to był jego wybór. Ja bym się pewnie przestraszył go. Dobra, te trzy. O, dobra, może zrobimy takie coś. Wiemy, że on ma ten atak. I że może zrobić coś złego. A fajnie, żeby ten robot poszedł w naszą stronę. I gdzieś tych graczy zgubić. Na przykład, nie wiem, o, gdzieś tu. O, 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 nie, nie, jednak tu ich nie zgubimy zbyt długo. Ale, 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 ale. Mamy 9 par cubów, więc jest git. Może nie aż taki, bo ta MS mi przeszkadza. I ona ma właśnie ulta. No kurde! Jezus Maria, właśnie nienawidzę dlatego solo. Steamują się wszyscy na ciebie, pójdą wszyscy na ciebie, po jakby inaczej. Właśnie to jest najgorsze w solo. Może zagram sobie teraz, pokażę moją górną taką półkę. Zagram z tym Penny. Nienawidzę takich map z robotami. Właśnie to jest najgorsze, no. Musicie przyznać. Się wszyscy steamują na was i wszyscy was zabijają. Pewnie jesteście lepsi ode mnie. Bo ja tam taki nubek jestem w tego Brawl Starsa. Tak w sumie nie jestem nad prosem, ale do prosów nie należę. Ty gnoju walony. No i co, weź wypad, ty też wypad.
Jak? No niemożliwe, no właśnie to mnie denerwuje. Dobra. Ja się może skupię na tej gierce, nie będę się w ogóle odzywał i chcę zrobić jakiegoś wina na odcinku, a nie, że jakaś ciota ze mnie wychodzi. Wiedziałam, no 10. miejsce. Jak zwykle mam właśnie pecha głupiego. No nie wiem czemu ja w ogóle grać niby nie umiem. Mam tak dużo winów. Dobra. Dobra, nie będę aż się tak wychylał może. Ja sobie tylko na spokojnie pozbieram parę cubesiki. Dobra, no może najpierw, żeby ta rozgrywka była jakaś ciekawsza, najpierw zbiorę te parę cubesy. Przynajmniej, żeby ich mieć 4, żeby jakieś porządne obrażenia zadawać. O nie, Sandy, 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 nie, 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 nie. Waszą, idź mi sobie. O, o! Dobra. 3 cubiki są. Może lepiej by sobie ulta było naładować trochę, no bo w sumie no ult by nas trochę też uratował. Byśmy się gdzieś skampili w takiej miejscówie. Dobra. Może tutaj się skitramy. O. O, jakoś tak.
A i czwarte przynajmniej miejsce mam. Dobra, już 4 pucharki, więc jest na razie spoko. Weźmy se Broka. Ta czy ta? Mi się wydaje, że to by nam pomogło lepiej. To bardzo dużo zadaje też obrażeń niż ta czwarta rakieta, bo ta czwarta rakieta w sumie by nic nam nie pomogła. Ale jak chodzi o szybkie na przykład zbieranie par cubów, jak w tym momencie, i tracenia mniej amunicji w sumie, bo to trzeba taki już jest. Kurde, ja. Na przykład jak robisz tak, kurde. No też w sumie zadało mu te 600 obrażeń, to się nie dziwię, to jest potężna. No. No też ja bym na niego. Dobra. No widzicie, jak ten Brock też może zaszkodzić właśnie. Boże. Ten Brock jest na odległość właśnie. Widzicie, jak mu teraz zaszkodziło? Boi się teraz podejść. No chłopowi się nie dziwię właśnie. Ja Brocka właśnie za to lubię. Brock jest też jedna z moich ulubionych postaci, Brock. Mam, trafiłem. Już nie idzie za mną chyba.
Drugie miejsce? Mam nadzieję, że tak. Jest, przynajmniej drugie miejsce to zająłem. Może teraz zagram, pokażę wam. Mam tego skina ogólnie, chciałbym wam pokazać. Tutaj nie mam akurat żadnego. Tutaj mam takie skiny. Widzowie moi. Tutaj mam takiego skina, właśnie ten skin właśnie jest dla mnie najdroższy. Dlatego uważam, że moje konto jest bogate. Bo on kosztuje ogólnie 300 gemów. Do Feny nie mam. Do Karla nie mam. Do Tary mam tego skina tylko. Do El Prima nie mam skina. Do Bulla nie mam skina. Do Daryla nie mam skina. Do Barleya mam takiego skina właśnie. Do Nity nie mam skina, zamierzam sobie kupić. Do Gina też nie mam skina. Do Colta mam tylko tego Colta Bandit. Do Bonnie nie mam żadnego, do Tika też. Jak pamiętam, do Rosy też. Do Bibi też. Do Rico ma... Nie, jak go nie odebrałem? Dziwne. Do Mortisa mam tylko tego darmowego. Do Piperki mam tego. Do co nie mam, do Pam nie ma. Szkoda, że nie ma właśnie. Do Franka też nie mam. Zagramy sobie ten Dynamike'iem. Może on przyniesie szczęście i dzisiaj wygramy. Pójdziemy po te parki psy. Szczerze. A mogę sobie go zgarnąć szczerze na głowę. Przynajmniej będzie jakiś... Jest widać. Ostatnia rundeczka sobie zagramy szczerze. Szczerze to sobie zagram ostatnią rundkę. I teraz się skupię, bo chciałbym bardzo wygrać. Zająłem tylko drugie miejsce. No, jak się przyzwyczaję jeszcze grać w Brawl Stars, to porobię winy jakieś fajne, ale muszę się przyzwyczaić.
Jest, wygrałem w końcu rundę Dynamike'iem. Wiedziałem, że ten skin da szczęście. Więc jeszcze raz, subskrybujcie mój kanał, wpadajcie do klubu 3 na 3. Serdecznie polecam, ten klub będzie się rozwijał. I może jeszcze zmienię opis, ale to jakiś później. Postacie mam na razie tak, jak widzicie. Jeszcze mam skina do Bulla, nie pokazywałam. <laughs> A to taki mam słabizny. Więc jeszcze raz, zobaczę, jakie są oferty w sklepie. Może bym sobie jakąś kupił rzecz, bo kurde, jak będą jakieś oferty, to co możliwe, że kupię. W każdym razie widzimy się w następnym odcinku. Będą częściej. Siema.